Nigdzie. Gdzie zostać?
Patrzcie, magiczne, magiczne drzwi. I przenosimy się pięćdziesiąt lat do tyłu. Czekaj. Dobra, mamy latarkę. Co my tu mamy?
Jakieś stary.
Kuba będzie szedł pierwszy, bo ty jesteś lżejszy, żeby się ta podłoga nie zerwała. Dobra, mamy mało baterii, ale to nic. Patrzcie. Frania Franciszka. Zobacz, oryginalna jeszcze. Z pięknym wałeczkiem.
Tutaj idź wujek pierwszy.
Co mamy tu?
Ciekawe, co tam jest. My tam jeszcze nie byliśmy, co nie?
Boże, jak tutaj...
No.
Patrzcie, jakie gazetki. Panorama legendy. osiemdziesiąty czwarty rok. To dwa lata po tym, jak się majster urodził. Proszę, jaka. Kto to jest? To jest Sośnicka?
Nie wiem. To będzie pisało.
Nie.
Pytania do
Nie wiem, kto to jest.
pierniczka, nie wiem.
Co my tu mamy?
Co my tu mamy właśnie?
Jakaś szafeczka? Ty, może tu jeszcze jest dobra... Dobra woda. A, to jakieś części. Kolanka.
A co tu jeszcze takiego?
To co to jest? Zobacz, Kuba, widziałeś?
Jest nie zdo... Czekaj.
To jakaś waga chyba.
Nie jest do obcinania rąk, patrz, wkładasz rękę i rękę obcina.
<laughs> Nie, nie, chyba, chyba nie.
Ja myślę, że tak.
To jest mosiężne.
Albo do obcinania marchewek na obiad.
Nie, nie wiem, co to jest.
Tak.
Jakiś wynalazek.
Tu mamy kalosza.
O, tu jakiś chyba był już szewc, patrzcie, widzicie? Tu o. O, tu mamy kalosza.
Ło!
Tu jaka fajna piłka.
Ale sprzęt!
Widziałeś? Nie! Cicho! Kubusiu, zachowuj się. Co my tutaj mamy? Jakieś narzędzia. Wow, jaki kluczyk.
Ale to jest głośno ta piła. Piła.
No.
Może, może też ty gdzieś ci ją ten...
Klucze, stare. Ludzie, jakie klucze. A co to jest to?
Ej, wujek. To jest, myślę, do... Y...
Ktoś wie, do czego to służy? Ty, a to widać, że to jest porządna jakaś...
Ja wiem, co to jest, patrz.
Co to może być?
Klepiesz, klepiesz każdego i się robi karbowany.
<laughs> No to faktycznie.
No patrz.
To niezłe, nie?
No.
To z jakiegoś de...
Szpadel.
Niech leży. Może to na dyskoteki mieli do obrony.
Ciekawe, ile taka piła by kosztowała.
Nie wiem, to już taki stary klamot. Co mamy tu?
Ja bym to sprzedała za pięć dych.
Patrzcie, podkowa, jaka fajna.
O, tu jakąś maść mamy jakąś. Tu jakąś maść mamy.
Co to jest? No to już nie... Już nawet nie widać, co tu jest. Tu mamy za to coś.
No.
Orion, atrament do wiecznych piór.
Ale jest tam.
Emaftal, emalia. Patrz, fasolka, możemy jeszcze zasiać sobie. A co jest tu? Jakieś nasiona. Boże kochany.
Wujek, to kiedy tam jeszcze jest tego, co nie? Tam jeszcze jest.
No. Stare gazety do poczytania. Co tu jeszcze jest?
Książeczki.
Lina.
Do duszenia.
Proszę, jakie. Wilcza jagoda.
Mm, wujkowi się spodobały książeczki z dziewczynami.
No piękna, <laughs> piękna, piękna dziewczyna. Co tu jeszcze jest? Tu nic nie ma.
Co tu mamy?
Może w tych garkach coś będzie dobrego?
Same pająki.
O, zobacz, lampa, lampa naftowa to chyba była, no.
Cukierniczka. Nie, lampa.
Te gary puste.
No, na pierdniczki. Albo patrz. Wujek, jak się nauczył, czym się to robiło. Patrz.
To chyba jakiś, jakiś hydraulik, no.
To wujek, to się łapało takimi kombinerkami, przygrzewało ogniem i każdemu się tak na klacie wbijało i miało taki znak.
Boże, Kuba, co ty gadasz za rzeczy? Tak na pewno się nie robiło. A tu co mamy? No, jakieś, jakieś klamoty.
Klamoty.
Czekaj, uwaga. Tu dalej wszystko jest, widzę, pozamykane.
No.
Także nie będziemy tutaj się włamywać ludziom. Talka Frania niech sobie stoi.
Ktoś widzę, to jest opuszczony dom, żeby nie było.
No opuszczony dom. Znaczy opuszczony, no to na pewno ktoś kiedyś może to był.
Opuszczony. Jest, jest, jest!
No ale jest pozamykane wszystko. No.
A może to by się dało otworzyć?
Tutaj. Co?
Coś, może to by się dało otworzyć?
Tu?
Nie. To, to jest szafka yy, tył naprzód dana.
Szafka, ale jest na klucz. Ale fajne te szafy takie widać. Więc co? A zajdziemy tu. O!
O, to jest fajne.
Trzydrzwiowa szafa.
Może otwórzmy ją.
No możemy spróbować. Może jakieś szczury będą. Czekajcie.
Sypkiła i mogiła. <gasps> O kurde!
Futro z norek. No takie widać gustowne, starodawne ciuchy.
Firanki nawet. Czekaj, a to co jest?
No, a tu się z tej strony otwiera. Jezu, jakie pajęczyny. Eee. O kurwa, to chyba ma z pięćdziesiąt lat. Zobacz na te ciuszki. To są pięćdziesiąt lat, jak nie więcej. Historia.
Historia, tak, tak, tak.
O Boże, tutaj patrz jakie schody.
No.
Dobra, ja tu zejdę delikatnie, zobaczymy.
Idziemy nimi.
No. Czekaj, ja najpierw zejdę powolutku. O! Uważaj, bo tu zobacz, to wszystko...
O kurde.
Na krawędzi stawaj, bo to jest pionowa deska. Chociaż na pewno jesteś lżejszy ode mnie.
O kurde, nie znam schodzenia.
Ale fajna klatka schodowa. No nie bój się, chodź.
Nic mi się nie stanie?
Co ci się może stać?
Nie wiem. Wszystko.
Nic ci się nie stanie, tylko powolutku schodź sobie. Chciałeś taką klatkę schodową.
Co tu mamy?
Takie szafki. Tu szafa, ciekawe.
Syfkiła i mówiła. Ej, ej, ej!
Kurwa, to wszystko jest poz... Co?
Szafki. Ma zamknięte pewnie. Chyba, że? Nie, no.
Wszystko jest pozamykane tutaj, jakby tu...
Klucz jakiś.
Pokaż.
Ej, to jakiś starodawny, patrz.
Nie, to są...
Nie.
Nie, to nie są te klucze.
Ha, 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 ha.
No, taka szafka fajna.
No.
A co tutaj mamy? Kosz wiklinowy.
Nic ciekawego myślę.
Parasolki, jakieś klamoty. Kalosze, gum-, gumiaki. O, starodawne okna.
Nie. Starodawne okno.
A to nie jest... A to parapety jakieś. Stare.
No. Stare to okno.
No i tu wszystko już jest pozamykane. Także...
Tu jest studnia, wujek, ej. Nie zauważyłeś?
Co?
Tu jest studnia. No to jest piec pewnie.
Nie, to piec jest. Piec, no.
No to jest studnia.
Patrz, tu piec. I tu jest taka balia.
A tu jest taka kłódka.
I tutaj wodę, wodę tutaj grzali na tym.
Kurde. No, ciekawe.
No. No.
Ciekawość.
Czyli tu więcej nic nie ma, bo tu już jest...
Więcej to.
Mhm.
No.
No, czyli taki urbex. Nie za ciekawy, bo majster nie będzie wiecznie się włamywał. Teraz ja muszę tu bez... bezpiecznie. Ale powiem szczerze, że podoba mi się. Te schody są bardzo fajne.
Co?
No. To jeszcze...
Nie zauważyłbyś tej deski, byś runął w dół. Nie wiadomo, co by tam było.
O, widzisz. Dobra. Koniec chodzenia.
Jakieś. Tu wiązanki wiszą. Z kwiatów.
Aha. No takie może jakieś odpustowe te.
O, nawet znicz jest. Nawet znicz jest.
No widzę.
No. Nic ciekawego nie.
No. Nic, wracamy.
Fajnie by było, jakbyśmy znaleźli.
Szybki urbex.